Czasami można odnieść wrażenie, że polscy rolnicy podzielili się na dwa obozy. Po jednej stronie stoją zwolennicy tradycyjnej uprawy, czyli orki i pługa, a po drugiej uprawy bezorkowej. Jedni mówią, robię tak od zawsze i to się sprawdza, a drudzy, trzeba iść do przodu. Orkowi i bezorkowi wytykają sobie nawzajem błędy, zarzucają niekonsekwencje i niekompetencje albo oskarżają o celowe niszczenie środowiska. Temat i tak jest gorący, a kwestia ekoschematów i wymogów unijnych dodatkowo podkręca atmosferę. Dowodów nie trzeba daleko szukać. Na początku 2024 roku przez całą Europę przetoczyła się przecież fala protestów rolników. Rolmako od lat specjalizuje się w projektowaniu maszyn do uprawy bezorkowej, a od pewnego czasu także bardzo aktywnie promuje wiedzę na jej temat. Czy to znaczy, że marka również staje po którejś stronie barykady? Że dzieli rolników na złych, czyli stosujących orkę, i dobrych, czyli jej niestosujących? Czy to znaczy, że nie umie wyprodukować pługa albo sztucznie nakręca rolników na kupowanie nowego, nikomu niepotrzebnego sprzętu? Odpowiedź na te wszystkie pytania brzmi nie. Dlaczego więc Rolmako specjalizuje się w uprawie bezorkowej? Bo na tym właśnie polega specjalizacja, na wybraniu danej dziedziny i ciągłym doskonaleniu się w niej. Dzięki temu możemy wdrażać innowacyjne technologie, rozwiązywać trudne problemy i ciągle proponować skuteczniejsze rozwiązania. Swoje podejście opieramy na badaniach ekspertów, którzy nieraz całą swoją karierę naukową poświęcili analizie gleb oraz tego, jak wpływają na nie różne systemy uprawy. Po więcej informacji na ten temat zapraszamy na bloga na naszej stronie internetowej rolmako.pl oraz na nasze kanały w social mediach. Zarówno uprawa orkowa, jak i bezorkowa mają swoje specyficzne zastosowania w rolnictwie. Orka sprawdza się lepiej w przypadku gleb ciężkich, gdzie konieczne jest głębokie przekopanie, aby poprawić strukturę gleby i zwiększyć jej napowietrzenie. Jest również skuteczna w zwalczaniu chwastów oraz w przygotowywaniu pól do siewu roślin wymagających głębszego zakorzenienia, takich jak kukurydza czy buraki cukrowe. Z kolei uprawa bezorkowa, która charakteryzuje się mniejszą ingerencją w strukturę gleby, jest korzystniejsza dla utrzymania wilgotności oraz mikrobiologicznej równowagi gleby. Doskonale sprawdza się w uprawie roślin o płytkim systemie korzeniowym, takich jak pszenica ozima czy rzepak. W tej technologii Rolmako oferuje nowoczesne maszyny do uprawy bezorkowej, które zapewniają efektywne przygotowanie gleby przy minimalnym nakładzie pracy, dbając jednocześnie o jej zdrowie i urodzajność. Dodatkowo Rolmako posiada w swojej ofercie sprzęt umożliwiający rezygnację z orki nawet na glebach ciężkich, zapewniając odpowiednie przygotowanie gleby bez konieczności głębokiego przekopywania. Jeśli temat wydaje Ci się interesujący i chcesz dowiedzieć się więcej, wejdź na naszą stronę internetową rolmako.pl. Do zobaczenia wkrótce.